Siemaneczko, kochani, witam Was serdecznie. Jest dość mroźno, zaczyna się już dzisiaj, przymrozek mały był, szyby skrobane, ale nadal jest pięknie. Tu się coś przebija. Zresztą zobaczcie na kilka ciekawych, fajnych yy, obrazków też z Gdańska, z fajnego osiedla. No i tutaj z Kaszub. I widzimy się za chwileczkę. No więc właśnie, zima, zima, jesień tak naprawdę, ale już mroźno się robi. Trzeba się powoli przyzwyczajać już do tego, nie? Kochani, ja krótki przekaz w sobotę z rana. Mam intensywny weekend mnie czeka, więc tak krótką, krótką strzałkę chcę się z wami podzielić takim, taką refleksją. Yy, przedwczoraj z Ewangelii. Yy, słuchałem też komentarza właśnie do tej Ewangelii o tym, jak yy, Pan Jezus z uczniami był tam, nie chcieli go przyjąć w pewnej, w pewnej wiosce i tam uczniowie chcieli spuścić grom z nieba, żeby ukarać tych ludzi, nie? Że byli tacy niedobrzy dla Jezusa, niegościnni. No i właśnie na ten temat fajny komentarz, który mi tak, no bo też niełatwa Ewangelia, tak żeby to rozkminić dobrze samemu. Często słucham różnych komentarzy, też wspomagam się, żeby rozwijać te moje szare komórki i serducho. No i ojciec Mieczysław Łusiak, jezuita, ja bardzo często słucham jego codziennie, praktycznie komentarz do Ewangelii polecam. Też w aplikacji Pogłębiarka można znaleźć. No właśnie tak fajnie to wytłumaczył o tej Bożej sprawiedliwości, nie? Że Boża sprawiedliwość jest całkiem inna niż ludzka, że Pan Bóg do nas podchodzi w taki indywidualny sposób, że dla każdego nie ma takich równych zasad dla wszystkich. My mamy jako ludzie tą sprawiedliwość ustanowioną na zasadach, na prawie, nie? Jeżeli ktoś zrobi coś złego, no to obowiązuje wszystkich to samo prawo, nieważne dlaczego, co i jak. Jeżeli zabiłeś, no to wiadomo, są jakieś tam okoliczności i tak dalej. Jeżeli zabiłeś, to zabiłeś. Jeżeli no, zrobiłeś coś złego, to zrobiłeś i, i ta sprawiedliwość jest po ludzku jakby równa dla wszystkich, a Pan Bóg, Boża sprawiedliwość jest całkiem inna, nie? Że podchodzi do nas indywidualnie i nigdy nie, no nie, nie sądzi, nie ocenia nas na tych samych zasadach, bo każdy z nas ma inne życie, każdy z nas ma inne cechy, inne predyspozycje, inne przeżycia, inne warunki do życia, inne dzieciństwo i tak dalej, i tak dalej. No i on podał taki przykład, że właśnie jakiś tam zły człowiek, w sensie w cudzysłowie, który tam popełnił jakieś różne złe rzeczy, że gdyby był nim, od samego początku miał jego życie, to mogłoby się okazać, że jest dużo lepszym człowiekiem niż on. To mnie tak dotknęło, nie? No i rzeczywiście, jak się głębiej na tym zastanowię, zastanowię to, no to właśnie, to, to wynika to z tego, że trzeba się skupić na sobie i w tej roli, i w tym powołaniu, w tym życiowej sytuacji, w której jesteśmy, w tym naszym życiu, które każdy z nas ma, w tym darze życia, no, że musimy starać się wypełniać je jak najlepiej i nigdy nie patrzeć na drugiego człowieka właśnie tym z własnej perspektywy, nie? Z, z takiego własnego sposobu patrzenia na świat, nie wrzucania wszystkich do, do jednego wora, no ale to jest bardzo trudne, nie? Tylko Bóg ma taką wrażliwość, a to daje nam nadzieję, nie? To daje nam nadzieję, że, no, że Bóg do nas będzie podchodził indywidualnie. No co oczywiście nie zwalnia nas z obowiązku starania się bycie, bycia właśnie jak najlepszym człowiekiem. Rozwijania się nieustannie, nie? No i to też nie usprawiedliwia tych, którzy właśnie popełniają jakieś zło oczywiście. No ale właśnie Pan Bóg inaczej na to patrzy i z tego płynie, jak dla mnie, wielka nadzieja i nauka do tego, abym nie patrzył na innych ludzi przez pryzmat swojego życia, nie? Taka krótka strzałka, kochani, przemyślcie, może to się coś do czegoś Wam również przyda, do jakiejś refleksji głębszej. No i właśnie do jakichś dobrych działań. Pozdrawiam serdecznie, bo mi ręka zamarza. Pięknego dnia Wam życzę, pięknego weekendu i całego tygodnia i do zobaczenia w następnym naszym spotkaniu z Panem Bogiem. Pa!